Drugi numer czwarty, Wojciech Wołk, dziewięćdziesiątka dziewiątka, Wojciech Socha bez numeru, bo jest bramkarzem, go nie potrzebuje. Ale teraz Sierhienko przedtestuje Sochę i już napoczął rywala.
Przejdźmy do rzutu wolnego.
Michał Pasik sobie ustawił piłkę. Michał Pasik i broni Bahri, ale jeszcze Franczyk i Sierhienko.
Dwa faule,
No to jest potężny, potężny potencjał, aby były przedłużacze. Franczyk, Franczyk, ależ uderzył! Rzut wolny. Sierhienko, uderzenie!
tą
Sytuację. Krasnokucki na prawo do Nazarowa. Nazarow broni Socha! Kil. Kil odebrał piłkę, Maciu mają na lewej nodze strzał obok słupka. Sierhienko. trzynaście minut za nami, siedem minut do końca tego spotkania. Sierhienko minął rywala, fantastycznie broni Socha! Przedłużony rzut karny i coś czuję, że przynajmniej jeden zobaczymy. Teraz Maciuk, uderzenie! Znakomicie pomyślane.
Ukrainy.
Sierhienko i kontra dwa na jeden. Czepiec przed szansą, Czepiec broni Bahri! Mateusz Franczyk ponownie na boisku. Franczyk i Krasnokucki. Franczyk uderzenie, ależ niewiele brakło.
Rywala.
Sikora, przewaga Lajkoników. Mateusz Sikora drugi z dystansu i broni Bahri.
Wszystko jest na granicy faulu.
O, i teraz faul być musi. Przedłużony rzut karny. Kto będzie lepszy? Sierhienko broni Socha! Umiejętnie zastawił rywala Mateusz Franczyk. Ale co z tego, że ma faul? Teraz może być gol! Nazarowa. Kisylicja, Kisylicja strzał zablokowany i Sikora. Sikora drugi, Mateusz Sikora uderzenie broni Bahri znakomicie.
Idą święta i tak dalej, ale
Tutaj mogą zostać skarani jeszcze mocniej po przedłużonym rzutem karnym. Sierhienko uderzenie! Ale do obok bramki. Sierhienki do Nazarowa, Nazarow będzie schodził na prawą, Nazarow uderzenie! I tuż obok słupka. A teraz Mateusz Sikora drugi. Szukał faulu, bardzo inteligentnie. Czepiec i faul! Przedłużacz. Kuba Czepiec, potężny rozbieg. I czy Czepiec, czy Bahri? Gol! Piłkę ustawił sobie Wołk. Wołk, potężne uderzenie. Przeniesione nad poprzeczką. Wołk jeszcze raz na Maciuk podbił piłkę głową, tak na wszelki wypadek.
Tak.
Kisylicja, trzech na dwóch, Kisylicja. Sikora i Nazarow, ależ teraz Sikora to obronił, Sierhienko i gol! Karcz.
I strata, dwa na dwa. Kotyk, Kotyk, uderzenie poprzeczka! Krasnokucki odebrał piłkę Sikora, Sikora, Mateusz Sikora i gol!
Ograła
Za tych chłopaków i jako czwarta dołączyła do grupy mistrzowskiej. Mykoła Kotyk, fantastycznie Sierhijenko na prawym skrzydle, Sierhijenko! Trochę mniej może Krewkość, która zaowocowała już pięcioma żółtymi kartkami. Kill, Kill, uderzenie! Broni Bachri.
murze.
Pewnie będzie podanie. A nie, jednak strzał. Kiepska decyzja, ale teraz mógł urwać Krasnokucki. trzy na dwa, podłączył się Nazarow prawą stroną, właśnie na niego piłka.
Tyk teraz trzy na
Ale odebrał Wołk. I kontra dwa na jeden, Wołk! Piłka meczowa i gol! Albo przedłużaczami. I niecelnie. I wybita piłka, ale dalej Ukraińcy przy piłce. Kiselicja. Kis, y, teraz Sierhijenko broni Socha.